Cześć wszystkim, dzisiaj przyjrzymy się trzem kolimatorom firmy Vector Optics. Frenzy S jeden x siedemnaście x dwadzieścia cztery, M O S, S A S i M I C. Omówimy ich najważniejsze cechy, różnice, podobieństwa, sposób montażu, a także pokażę, jak korzystać z ich przycisków sterowania. Zacznijmy od rozpakowania. Wszystkie trzy kolimatory są zapakowane niemal identycznie. W pudełku znajdziesz ściereczkę do czyszczenia, instrukcję obsługi, kartę gwarancyjną V I P, zestaw śrub, klucze imbusowe oraz kolimator z montażem Viver i gumową osłoną na soczewkę. Przejdźmy teraz do opcji montażu. Wszystkie trzy urządzenia mogą być zamontowane za pomocą dołączonego adaptera na szynie Viver, która jest również kompatybilna z szynami Picatinny. Po zdjęciu montażu Viver wszystkie trzy kolimatory mają podstawę M A C, która jest odpowiednikiem podstawy Shield R M S. Ta podstawa jest idealna do pistoletów subkompaktowych. Teraz porównajmy kluczowe cechy i właściwości każdego z tych kolimatorów. Modele S A S i M I C mają plamkę trzech M O A, podczas gdy model M O S oferuje konstrukcję multisiatki. Plamkę trzy M O A, krzyżyk w kółku oraz kombinację obu. Wszystkie trzy modele są wyposażone w czujniki ruchu i funkcję automatycznego wyłączania. Funkcja ta wyłącza urządzenie po około trzech minutach braku ruchu. Mają również dziesięć poziomów intensywności podświetlenia. Każdy z kolimatorów ma szerokość dwudziestu ośmiu milimetrów i długość około czterdziestu jeden milimetrów. Jedyną zauważalną różnicą jest wysokość. Modele M I C i M O S mają wysokość dwudziestu czterech i trzech dziesiątych milimetra, natomiast model S A S jest nieco wyższy, ma dwadzieścia pięć milimetrów. Wszystkie modele mają taką samą wielkość soczewki, siedemnaście razy dwadzieścia cztery milimetry. Ich ogólny design jest bardzo podobny, a obudowy wykonane są ze stopu aluminium. Model S A S wyróżnia się jednak kilkoma istotnymi różnicami konstrukcyjnymi. Najważniejszą różnicą jest rodzaj i umiejscowienie baterii. Modele M I C i M O S mają komorę na baterię na spodzie, gdzie bateria jest utrzymywana przez adapter lub zamek broni. Szczerze mówiąc, nie jestem fanem tego rozwiązania. Z kolei model S A S ma boczną komorę na baterię, co moim zdaniem jest lepszym wyborem, ponieważ eliminuje ryzyko utraty nastaw po wymianie baterii. Model S A S korzysta z baterii C R szesnaście trzydzieści dwa o żywotności do trzydziestu tysięcy godzin. Modele M I C i M O S używają baterii C R dwadzieścia trzydzieści dwa o żywotności odpowiednio do pięćdziesięciu tysięcy i dwudziestu tysięcy godzin.
Niestety, baterie nie są dołączone do zestawu, więc musisz je dokupić osobno. Modele M I C i M O S mają klasę wodoodporności I P X sześć. Model S A S ma nieco wyższą klasę I P X siedem. Wszystkie trzy modele objęte są dożywotnią gwarancją T V I P, co jest dużym plusem i brzmi imponująco. W modelach M I C i M O S musisz zdjąć montaż Viver, aby uzyskać dostęp do komory baterii. Włóż baterię stroną dodatnią na zewnątrz, a następnie ponownie przymocuj kolimator do adaptera lub zamka broni. Instrukcja obsługi zaleca, aby nie przekraczać momentu dokręcania szesnastu cali na funt podczas mocowania śrub. W przypadku modelu S A S odkręć dwie śruby bocznej komory na baterię i wyjmij tackę. Włóż baterię do tacki stroną dodatnią do góry, wsunij tackę z powrotem i dokręć śruby. Sterowanie jest bardzo proste. Aby włączyć kolimator, naciśnij krótko przycisk plus lub strzałkę w górę. Aby go wyłączyć, przytrzymaj przycisk minus lub strzałkę w dół przez trzy sekundy. Te przyciski służą również do regulacji intensywności podświetlenia. Aby zmienić siatkę, przytrzymaj przycisk plus przez trzy sekundy. Na koniec, aby dostosować ustawienia wiatru i elewacji, użyj pokręteł regulacyjnych. Mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie pomocny. Do zobaczenia następnym razem.